Cześć, witajcie na kanale Motoryzacyjnie w kolejnym odcinku z serii poradników zakupowych. Dziś szybki materiał na temat auta bardzo popularnego, czyli Toyoty Auris drugiej generacji. Z tego filmu dowiecie się wszystkich niezbędnych informacji potrzebnych przed zakupem tego samochodu. Poznasz jego wady, zalety, a także polecane silniki. Zachęcam Was do zostawienia subskrypcji i zapraszam do oglądania. Druga generacja japońskiego kompakta zadebiutowała podczas targów motoryzacyjnych w Frankfurcie w dwa tysiące dwunastym roku. Wtedy właśnie ludzie po raz pierwszy zobaczyli wersję hatchback oraz kombi tego modelu. Sedan do oferty dołączył rok później i występował pod nazwą Corolla. W dwa tysiące piętnastym roku auto przeszło kurację odmładzającą, która miała nieco uatrakcyjnić nadwozie. Dokonano też kilku zmian w gamie silnikowej, ale o tym więcej w późniejszej części materiału. Toyota Auris to oczywiście auto segmentu C, a jego najbliższą konkurencją są takie auta jak Mazda trzy, Volkswagen Golf, Ford Focus czy Opel Astra. Poprzednia generacja Aurisa była obła i dominowały tam właśnie takie kształty. Nie był to zbyt urodziwy samochód, natomiast wiele zmieniło się w nowej generacji. To całkowicie nowy projekt o ostrzejszych liniach, choć ciągle dość zachowawczy. Efektem jest auto, które nie jest ani ładne, ani brzydkie. Myślę, że nie ma tu zbyt wiele więcej do powiedzenia. Wnętrze jest również proste, wykonane z dość przeciętnych materiałów, ale do projektu samej deski nie można mieć większych zastrzeżeń. Mamy tu dotykowy ekran, wygodny panel do sterowania klimatyzacją, a wszystkie przyciski są dużych rozmiarów, co ułatwi obsługę w rękawiczkach. Miejsca z przodu jest jak w typowym kompakcie, czyli nie jest idealnie, ale wystarczająco. Doczepić się można delikatnie do foteli, które nie są specjalnie wygodne i mają dość krótkie siedzisko. Gorzej z ilością miejsca jest z tyłu, gdzie wysokie osoby powyżej metra osiemdziesiąt wzrostu mogą po prostu się nie zmieścić. Auris jest też przeciętnie wygłuszony i przy wysokich prędkościach robi się w nim po prostu głośno. Bagażnik w wersji kombi jest gigantyczny, ma aż sześćset litrów. Natomiast ten w hatchbacku nie robi już takiego wrażenia, bo litrów jest tam zaledwie trzysta sześćdziesiąt. Wartości te możecie teraz porównać z konkurencją. Auris to auto nastawione zdecydowanie na komfort, więc układ kierowniczy nie jest zbyt precyzyjny, a w zakrętach auto delikatnie się wychyla i nie nastraja do szybkiej jazdy. Omówienie silników zacznijmy od diesli, a tych było trzy. Najmniejszym z nich jest jeden cztery D cztery D o mocy dziewięćdziesięciu koni. To czterocylindrowy, bardzo oszczędny, trwały silnik, który można jako tako polecić. Nie zapewnia on może świetnej dynamiki, ale jeśli macie do pracy trzydzieści lub czterdzieści kilometrów, to docenicie naprawdę niskie spalanie. Nie jest to jednostka bez wad, bo problemy sprawia tu filtr D P F, zwłaszcza w przypadku jazdy miejskiej. Wrażliwy jest też układ wtryskowy. Dodatkowo wiele egzemplarzy z tym silnikiem ma już spore przebiegi, więc drogie usterki będą bardziej prawdopodobne. Kolejną jednostką oferowaną na początku produkcji było dwa zero D cztery D. Silnik o złej opinii, ale nie należy się go już aż tak bać. Większość jego typowych wad została wyeliminowana, a to co pozostało to raczej usterki występujące w praktycznie każdym nowoczesnym ropniaku.
Zakup używanego diesla moim zdaniem zawsze wiąże się z podwyższonym ryzykiem, natomiast jeśli jeździcie dużo w trasy, to jest to opcja warta rozważenia. Trzecim i ostatnim napędem napędzanym olejem napędowym był silnik B M W jeden sześć o mocy stu dwunastu koni, który raczej bym sobie odpuścił. To nowoczesna, skomplikowana jednostka, która nie należy do tych bezawaryjnych, a do tego koszty serwisu auta z tym silnikiem mogą być naprawdę wysokie. Trzymałbym się z daleka. Czas na benzyny i tu będzie już o wiele bardziej pozytywnie, bo jest co polecać. Zacznijmy od bazowej jednostki jeden trzydzieści trzy, a jest to silnik bardzo poprawny, trwały, natomiast sto koni w kompakcie szału nie robi. Jeśli jeździcie tylko po mieście, to jest to propozycja warta rozważenia. Mamy tu praktycznie bezobsługowy łańcuch rozrządu, pośredni wtrysk, no i oczywiście brak turbosprężarki, więc eksploatacja takiego auta nie narazi specjalnie waszego portfela. W późniejszych latach dostępny był również silnik jeden dwa turbo. To już bardziej skomplikowana jednostka z bezpośrednim wtryskiem paliwa i turbosprężarką. Egzemplarze z tymi silnikami są wciąż stosunkowo świeże, ale nie ma wielu informacji o potencjalnych awariach. Zdarzają się tu drobne usterki osprzętu, ale nic bardziej poważnego. Silnik ten ma cztery cylindry, co jest oczywiście sporą zaletą względem konkurencyjnych konstrukcji, z uwagi na niezłą kulturę pracy. Jeśli znajdziecie zadbany egzemplarz z dobrą historią serwisową, to jak najbardziej polecam. Natomiast przy przebiegach powyżej dwustu tysięcy unikałbym tej jednostki. Najmocniejszym benzynowym motorem w tym modelu było jeden sześć Valvematic. I to właśnie silnik, który polecić Wam chcę najbardziej. To czterocylindrowa, wolnossąca jednostka na pośrednim wtrysku paliwa i z łańcuchem rozrządu. Zapewnia też ona niezłą dynamikę, jeśli jesteście przyzwyczajeni do aut bez turbosprężarki i będziecie dobrze operować biegami. Nie jest to bardzo oszczędny silnik, natomiast dobrze współpracuje z L P G. Jeśli chodzi o awaryjność, to ta jest bardzo niska, natomiast zdarzają się awarie modułu Valvematic. No a to jest dość droga zabawa. Ostatnim napędem stosowanym w Aurisie była oczywiście hybryda o łącznej mocy stu trzydziestu koni. Moc ta jest wynikiem współpracy niewysilonego silnika jeden osiem oraz osiemdziesięciokonnego silnika elektrycznego. To pancerny układ, który często wybierany jest przez taksówkarzy, którzy do tych aut często zakładają jeszcze instalację L P G. Kolejną zaletą jest jego oszczędność, bo wyniki na poziomie pięciu czy sześciu litrów po mieście są tu normalnością. Zestaw ten jest łączony z bezstopniową skrzynią C V T, która jest bardzo trwała, natomiast przez nią Auris jest bardzo głośnym autem. Podczas przyspieszania silnik wkręca się na wysokie obroty i wyje. Niezbyt to przyjemne, ale jeśli zależy Wam na ekonomii i bezawaryjności, to jest to coś do przeżycia. Podsumowując, gama jest dość szeroka i brakuje w niej jedynie jakichś mocniejszych jednostek. Jeśli szukacie dynamicznego auta, to wybierzcie inną markę. Na dłuższe dojazdy do pracy polecam trwałego i oszczędnego diesla jeden cztery. Silnik jeden sześć zapewni niezłą dynamikę przy niskiej awaryjności, natomiast jeśli szukacie czegoś oszczędnego do miasta, to polecam Wam hybrydę. Unikałbym jedynie diesli z dużymi przebiegami i niepewną historią serwisową. Czas na segment poświęcony ogólnej awaryjności, a pod tym względem Auris wypada oczywiście bardzo dobrze, ale nie idealnie.
Zdarzają się drobne usterki elektryki czy przedwczesne zużycie sprzęgła. Słyszałem też o przypadkach awarii skrzyń manualnych, natomiast dotyczyło to egzemplarzy z naprawdę dużymi przebiegami. Uważać trzeba też na rdzę, bo zabezpieczenie antykorozyjne pozostawia tu ciągle wiele do życzenia. Ile trzeba wydać na zadbaną Toyota Auris? To zależy oczywiście od tego, jakiego wyposażenia i wersji silnikowej poszukujecie. Najtańsze będą zużyte, poflotowe diesle, których nie polecam. Za bazowy egzemplarz z silnikiem jeden trzy i dużym przebiegiem zapłacicie nieco ponad trzydzieści tysięcy. Za jeden sześć z przebiegiem stu pięćdziesięciu tysięcy w dobrym stanie zapłacicie około czterdziestu tysięcy, natomiast zadbana hybryda to wydatek w powyżej pięćdziesięciu tysięcy. I tu przechodzimy do ciężkiej kwestii w sytuacji rynkowej, czyli do stanu używanych egzemplarzy. Ciężko jest kupić zadbanego Aurisa, natomiast jak już znajdziecie taki samochód, to zazwyczaj jest on bardzo drogi. Diesle są wyjeżdżone przez floty, natomiast hybrydy przez Ubery i taksówkarzy. Na takie egzemplarze uważałbym szczególnie i zdecydowanie je odradzam. Najlepiej kupić oczywiście auto z prywatnych rąk z potwierdzoną i rzetelną historią serwisową. Czas na podsumowanie. Auris to taki bezpieczny wybór. Nie jest to auto szczególnie dobrze wykonane, nie prowadzi się świetnie, nie daje przyjemności z jazdy. Ma natomiast dobre silniki, niską awaryjność i udaną wersję hybrydową. Jeśli chcecie znać moje zdanie, to są lepsze auta na rynku i ja na Aurisa bym się nie zdecydował. To tyle na dziś, mam nadzieję, że odcinek ten okazał się pomocny dla Was. Życzę miłego dnia i cześć.